Wyobraź sobie, że możesz popełniać błędy kliniczne bez ryzyka dla pacjenta. Właśnie to oferuje wirtualna rzeczywistość w edukacji stomatologicznej. Tradycyjne szkolenia na modelach i pacjentach mają ograniczenia. Brak natychmiastowej informacji zwrotnej, wysokie koszty materiałów i ryzyko dla pacjenta przy skomplikowanych procedurach. Wirtualna rzeczywistość pozwala ćwiczyć skomplikowane zabiegi krok po kroku, otrzymywać natychmiastową analizę siły nacisku, kąta wiertła, precyzji cięcia, powtarzać procedury w nieskończoność bez zużycia materiałów. Badania z 2025 roku Journal of Dental Education pokazują, studenci korzystający z VR osiągają 30 do 40% wyższą precyzję w testach praktycznych, szybciej opanowują techniki endodontyczne i preparacji. Redukcja stresu podczas pierwszych zabiegów na pacjencie. Dzięki VR uczniowie i lekarze rozwijają pamięć mięśniową, oszczędzają czas i materiały. VR to nie tylko gadżet do zabawy, to przyszłość edukacji stomatologicznej, która realnie zwiększa bezpieczeństwo i skuteczność nauki. Obserwuj Dentellence, aby być na bieżąco z nowinkami technologicznymi w stomatologii.